Mamy tu taki sprzęcik, nie wiem, każdy na pewno go pamięta. Może nie każdy. Tosca. Ja dawno tego nie widziałem. To jest Tosca A W S trzysta trzy. Klient ją pomalował. Była srebrna, a niestety nie widać napisów na, na klawiszach. Będziemy się domyślać. Chodzi tutaj o przestrojenie. Zapraszam na film. Zabieramy się za rozkręcanie. No, już mamy. Oto wnętrze. Będziemy, że tak powiem brzydko, kondensatory wycinać raczej, gdyż aby dobrać się do nich od, od dołu, <clears throat> trzeba by było zdjąć linkę od skali, co nie jest, to jest lada wyzwaniem, żeby to założyć. Jest trochę z tym zabawy. Robiłem to już nie raz, ale zobaczymy. Jak nie trafię z kondensatorkami, to, to będę zmuszony to zrobić. Musimy usunąć trzy kondensatory z głowicy. A później pokażę Wam etap strojenia, dostrajania tego, tej głowicy metodą domową, bez żadnego sprzętu, tak zwany na słuch. Zobaczymy, jakiego z tego tyłu były efekty. Ostatnio przestrajałem inne radio. Praktycznie U K F-y ładnie odbierały w stereofonii na kawałku kabelka. Także zabieramy się do roboty. Demontujemy pokrywkę głowicy. Są takie piny, trzeba je zaczepy wyprostować. Trochę tu ciasno. O, już nam się podniosło. O.
Pokazało nam się wnętrze. I teraz musimy się zabrać <clears throat> za wycinanie kondensatorów. Będę wycinać kondensatory, ale to nie przy pozycji nóżek. Będę je po prostu rozpawać na pół. Po to, żeby mi ewentualne odnogi tego kondensatora zostały. W razie jakbym się pomylił, to mogę wlutować nowy, yy, przylutowywując do tych wystających nóżek. Mam nadzieję, że to się uda, ale wycinając kondensator przy samym płycie, no to niestety no, będziemy musieli głowicę wylutować. Czyli trzeba będzie tą płytę całą. Tak myślę, że co tam od dołu mamy? Tak. Nie. Może i nie trzeba by było, bo pod spodem jest blacha, którą możemy odkręcić i jakoś może się uda do tej głowicy dojść bez demontażu. Po prostu ją wylutować, wyjąć i wtedy też by to się udało. Ale spróbujemy to metodą wycinania. Będą to kondensatory, które są podłączone równolegle do cewek. Tylko pytanie, które to są. Mam nadzieję, że trafię. No to teraz czas na zniszczenie. Żeby się nie pomylić. Pamiętajmy o, by to były kondensatory wartości szesnaście piko. Ten ma, co wycinam, szesnaście piko. Ten ma szesnaście piko. A ten tutaj ma dwadzieścia. To też powinien mieć szesnaście albo osiemnaście, ale jakoś dziwnie mi się to tutaj... Też spróbujemy go jakoś przeciąć, żeby nie uszkodzić innych podzespołów przy okazji. Dość blisko tego trymerka. No jedziemy z koksem. Mamy go przeciętego. Mam nadzieję, że się operacja uda. Eh. Mamy go. Jak to wycięcie wygląda, zaraz sobie sprawdzę.
Oto pierwszy kondensator wycięty, ten dwadzieścia piko. Tutaj następny. I jeszcze jeden tutaj był. O. Destrukcja. Włączymy teraz sprzęt i zobaczymy, jak to zafunkcjonuje, czy nie zafunkcjonuje. Bez strojenia też raczej się nie obędzie. No niestety niepomyślnie, ale to nie dlatego, że te kondensatory zostały wycięte. Mogłem radio włączyć wcześniej. W głośnikach słychać buczenie, to znaczy, że ten kondensator już jest w kiepskim stanie. Nie filtruje dobrze napięcia. A tutaj mamy pewnie usterkę w torze pośredniej częstotliwości. Uszkodzony potencjometr, już ktoś kiedyś ingerował w coś, nie wiem. Mam też scalaczek. Schował się tu jakiś U L-ek. Kondensator też nie jest w dobrym, zbyt dobrym stanie. Jest ten sam efekt, czy ja przełączę się na fale średnie, długie, krótkie i tak dalej. Jest to samo, więc musimy szukać jeszcze usterki oprócz tego. Aby to działało, to musi to dostać wszystko, co potrzeba. Sprawdzamy napięcia wchodzące na płytę. pięćdziesiąt woltów mamy, a piętnaście woltów żółtym przewodem nie mamy. Czyli coś siedzi na tej płycie. Widzę tu jakiś tranzystor. Coś tutaj jest nie tak z nim. Hmm. No musimy szukać dalej. Coś tu nie gra. Odbiornik nam działa. Winowajcą okazały się te bezpieczniki. To znaczy nie, że były przepalone, ale były strasznie zaśniedziałe. Blachy podtrzymujące te gniazda tak zwane. Zabieramy się za strojenie radia. Radio nam odżyło. Fakt, fakt. Nie mamy jeszcze stereofonii, ale do tego dojdziemy później. Sygnał Nam reguluje dobrze. Na kawałku cyny, nie powiem, no jestem zaskoczony, tak ładnie odbiera. Ale niestety no te radio, to jest radio, które nadaje na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem megaherca, a mamy je na początku skali, więc musimy się teraz troszkę dużo przesunąć, mniej więcej na środek. Więc zabieramy się za strojenie głowicy. Nie robimy tego metalowym śrubokrętem, gdyż wiadomo, co się dzieje. No nie mam plastików. Spróbuję to trochę odkręcić pół obrotu, troszeczkę. I radiko przesunęło mi się trochę w prawo, więc zróbmy to na oko. Dość dużo. Szukamy Elki. To jest radio L, Leszczyńskie radio.
Naszych odcinków.
Chyba przesadziłem. I szukam. Przesunęło się nam na około jedną czwartą. Robimy jeszcze pół obrotu. Jeszcze troszkę. Mamy osiemdziesiąt osiem do stu ośmiu, a dziewięćdziesiąt osiem to jest połowa skali, więc troszkę za połowę musi nam to wyjść.
Karnawale. Pozdrawiam oczywiście gorąco wszystkich, którzy są z nami. Radio Elka popołudniowo-wieczorny program dwadzieścia siedem minut po godzinie dziewiętnastej na zegarze. Po krótkiej przerwie podpowiem, że pojawi się u nas między innymi Shakira oraz zaśpiewa Michał Sztopiak piosenkę z zeszłego roku, czyli Spontan.
Mamy jeszcze trymer. Możemy sobie trymerem pomóc obok.
To zdarza się wtedy, gdy dopada mnie stres, zmiany biegunki albo
Uszkodzoną powierzchnię powierzchni jelit, przynosząc ulgę w objawach związanych z zespołem jelita drażliwego. Dodatkowo łagodząc dolegliwości bólowe.
I bez ciesz się swoim życiem.
Pradziadka synów.
Mamy to już na połowie skali. Troszkę jeszcze damy do przodu. Kręciłem trymerem w lewo. A takim śrubokrętem to nie robota. Mamy. Sprawdzimy jakąś stację. sto siedem przecinek sześć zobaczymy. Co my tu mamy na sto siedem? Tu mamy też radio.
Drażliwego. Dodatkowo ułatwia usuwanie gazów prowadząc dolegliwości Ibesan.
Możemy jeszcze regulować tu czułość.
Ciesz się swoim życiem
Próbowałem tym ruszyć, nic co nie polepszyło. Można próbować sobie tymi, żeby polepszyć jakość. Tutaj jakby nam troszeczkę nam harczało, zamiast trzystu gramów można poprawić. Najlepiej tego nie ruszać. No, na, kawał, na kawałku cyny radio pięknie odbiera. Sygnał mamy już super.
Cokole podpowiadają,
Publicznej i te pieniądze są święte, czyli ministerstwo je płaci. Mamy pandemię, to jest duże utrudnienie.
co on takiego wyprawia.
Czego jeszcze nie mamy? Nie mamy jeszcze stereofonii. Stereofonii odpowiada ten tutaj, przepraszam, ten układ. S T L szesnaście dwadzieścia jeden. Chcemy pokręcić tym potencjometrem. Musi nam ta stereofonia. Kręcimy w prawo, nam się ona pojawi. Mamy stereofonię. Ładnie gra Miko.
Na wzgórzu Hradczany w Pradze.
O.
Musiał mieć coś w spojrzeniu, co bardzo niekiedy kłuło nowocześnie sumienie.
Zero sygnał też można podregulować, żeby świeciła zielona dioda. A spróbować tym tutaj.
Ten ksiądz chodził zwykle z ciężkimi księgami pod pachą, jakby z nich uczył się odczytywać wielkie Boże tajemnice, ale i tajemnice serca.
Tą cewką, ewentualnie tą. Jak na razie no nie ruszamy tego, jest, wszystko jest ok. Nawet nie szumi ta stereofonia. Można próbować doregulować. Także mamy sprawne radio, przestrojone naprawdę w bardzo prosty sposób. Za dużo nie ma co kręcić. Bardzo dużą reakcję na przesuwanie częstotliwości daje ten trymer. Widać go wewnątrz. A cewką możemy to zrobić płynniej. To by było wszystko. Radio mamy sprawne. Więcej usterek nie mamy. Sprawdzimy jeszcze fale długie. Tylko zgaduj zgadula, które to jest. dwieście dwadzieścia pięć, Warszawa jeden. No nie mam zastrzeżeń co odbierania tej stacji. Ale mało kto teraz używa tych fal. Tu mamy ewentualnie antenę ferrytową. Ewentualnie, żeby polepszyć jakość odbioru tego. Można to otworzyć i, i cewki na tym ferrytowym rdzeniu przesuwać, sprawdzając, czy się sygnał zwiększa, zmniejsza, ale ja tu nie widzę zastrzeżeń. Sygnał mamy wysoki. Włączę z powrotem U K F-y. Ups.
Z workiem kamieni z mostu do rzeki Wełtawy.
Ludzie ujrzeli na niebie pięć gwiazd, których światło pomogło wyłowić jego ciało i od razu rozeszła się wieść o okrucieństwie króla i wierności tajemnicy świętego księdza Damrodzego.
Wszystko, dziękuję za oglądanie. Łapka w górę mile widziana. Jeżeli chcesz widzieć więcej moich filmów, to subskrybuj mój kanał.
Wieść rozeszła się po wielu krajach, gdzie wciąż sprawdza się domu księdzów.
Trzymajcie się, do następnego.